List... Jak? Matko, jakaś... Listwa L E D. Listwa. Opcje wyboru kolorystycznego. Dobra, dobra, kolorów. E, <laughs> właśnie zapraszam Was na... O! E, ile pali ten samochód? Teo od... I jeszcze takie moje oso... O, świeci się, dobra, myślałam, że się świeci. Widzicie to auto, które stoi za mną? To Lexus L B X, który był ze mną przez ostatnie pół roku. Pamiętacie? No, jeśli nie, to pokażę Wam i przypomnę, jak wyglądał nasz początek. Chcę sprawdzić, czy to jest partner na krótszy, czy może na dłuższy związek.
What we live for. Fun is all we want. One love's all we got.
No właśnie, więc dziś poznacie odpowiedź na to postawione pół roku temu pytanie.
Wasting my time with you, but I like it, I like it too.
Opowiem Wam teraz krok po kroku, co mi się w tym samochodzie spodobało, a co nie, czyli takie plusy i minusy. To zacznijmy od wyglądu. W dziale design, no powiem Wam tak, nie ma tu minusów. No bo zobaczcie, jak to auto wygląda. Naprawdę przepięknie się prezentuje, ma świetnie narysowaną karoserię, ma nowoczesną prezencję. E, to taki łowca spojrzeń. Jeżeli chodzi o przód tego samochodu, zobaczcie, tak on jest przepięknie narysowany. Ta klepsydra, czyli taki znak rozpoznawczy Lexusa, te światła i taka mała ciekawostka w tym miejscu, której możecie no, nie widzieć na pierwszy rzut oka, tu są dwa światła. To po lewej to światło, które doświetla zakręty, a to drugie to zwykły halogen, czyli po prostu światło przeciwmgielne. Popatrzcie tu, na ten bok, na te linie. Te nadkola są tak mocno wybałuszone, jak taka modelka wąska w talii i tu takie biodra, takie duże, taka, taka J-Lo wąska w talii, a bioderka takie troszkę większe. No i z tyłu ta świetna listwa, która przechodzi przez całe, całą szerokość nadwozia, też jest piękna. No gdybym nawet chciała, nie mam się do czego przyczepić. No nie mam. Skoro design, to i kolor. I tu również macie kilka opcji, ponieważ możecie wybrać swojego L B X-a w dziewięciu kolorach nadwozia lub opcję z dwukolorowym nadwoziem z czarnym dachem. Ten kolor, który tu widzicie, nazywa się Passionate Yellow. Ja go nazwałam swoim kurczakiem,
Zdawało mi się, że widziałem kotecka.
ale dziś to było śmieszne, pan na myjni powiedział mi, to pani chce zapłacić tutaj za tego Pikachu? Ja mówię, no tak, w sumie racja, no Pikachu też jest żółte i też jest z Japonii, wszystko się zgadza. Jeśli chodzi o napęd, moi drodzy, to jeżeli chodzi o L B X-a, macie do wyboru
Masz wybór, możesz wyjechać do Irlandii, jasne.
No nie macie wyboru, bo macie tylko jeden napęd. Pojemność jeden i pięć litra i moc sto trzydzieści sześć koni. A ile ten samochód pali? O tym opowiem Wam podczas jazdy, więc zapraszam Was na przejażdżkę. Ale zanim to, to powiem taki mały minus. No szkoda, że to nie ma amortyzatorów, bo żeby zamknąć tą maskę, musimy się trochę e, tu posiłować, więc drogie panie, jak chcecie wymienić, znaczy dolać płynu do spryskiwaczy, to może niech lepiej facet to za Was zrobi. Dla Was. Idziemy dalej, czyli bagażnik. I w zależności od napędu mamy tego miejsca albo trochę więcej, albo trochę mniej. Tu mamy napęd na cztery koła, więc pojemność bagażnika wynosi dwa, dwieście pięćdziesiąt pięć litrów. Z napędem na przód mamy tego miejsca trochę więcej, trzysta trzydzieści dwa litry, a po złożeniu tylnych siedzeń w obydwu napędach mam tego miejsca dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery litry. I powiem Wam tak, jeżeli gdzieś podróżujecie we dwójkę, to spokojnie się zapakujecie, zresztą zobaczcie sami. Kontynuujemy i wchodzimy do środka. No i zobaczcie, to wnętrze. Materiały najwyższej jakości. No czuć, że jest to marka premium, no w końcu Lexus pełną gębą. No i zobaczcie, przepięknie narysowana deska rozdzielcza, cyfrowe zegary, duży ekran centralny, bardzo fajnie połączony system Apple CarPlay albo Android, wszystko tu macie w tym właśnie ekranie. Bardzo wygodne fotele, tak jak wspomniałam, bardzo ładne materiały wykończenia, bardzo w środku mamy designersko. A zamiast klasycznych wersji wyposażenia mamy tak zwane cztery atmosfery. One są po prostu bardziej spójne w detalach wykończenia i oferują dwa poziomy, dwa eleganckie i dwa dynamiczne. Lexus wymyślił sobie takie rozwiązania, do których musicie się przyzwyczaić. To znaczy, one na początku może nie są łatwe, bo sobie myślicie, e, można by to było jakoś inaczej rozwiązać, ale z czasem tak mocno wchodzą Wam w krew, że chcecie, żeby takie rozwiązania były stosowane w każdych innych samochodach. Już podaję Wam przykład. Pierwszy to jest lewarek zmiany biegów. No powiem Wam, że jest, jest absolutnie genialny, przede wszystkim ładnie wygląda, jest taki designerski, jest mały, poręczny, ale jest po prostu przede wszystkim wygodny. O! Tylko musicie wykonać taki ruch do przodu, do tyłu, w bok i bardzo fajnie, wygodnie to działa. A druga rzecz to, moi drodzy, elektryczne klamki, które wystarczy, że Dotkniecie, popchniecie i te drzwi się po prostu bardzo ładnie, szybko otwierają. Problem jest taki, że pewnie większość z Waszych pasażerów, których będziecie wieźć po raz pierwszy, nie będą wiedzieli, jak te drzwi otwierać. Będą tu szarpać, próbować jakoś te klamki otwierać. No one są inne, ale się już do nich przyzwyczaiłam i je naprawdę bardzo lubię. Czyli same plusy we wnętrzu. Jedyny minus jest, słuchajcie, taki, że w momencie, kiedy chcemy wysiąść, to tu na drzwiach są dwie kłódeczki, otwarta i zamknięta. I wtedy, jak jest zamknięta kłódka, pali się zielone światło. Czyli jest to mylące. No powinno być bardziej takie światełko czerwone, że wtedy wiadomo, że musimy nacisnąć i te drzwi odblokować. Jeżeli chodzi o nagłośnienie, Mark Levinson, trzynaście głośników. No zobaczcie. Więc tak jak widzieliście albo usłyszeliście, to auto jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze wyciszone. Proszę.
Już, no.
I want to break free. A, i spokojnie mieszczą się tu cztery osoby. Nie wierzycie? Zobaczcie. Podsumowując jazdę, moi drodzy, to powiem Wam tak. Tym samochodem naprawdę bardzo, bardzo dobrze mi się jeździło. Po mieście bardzo fajne, w, jeżeli chodzi o parkowanie, bo jest mały, zwinny, ma mały promień skrętu, małą średnicę zawracania dziesięć i cztery. Ma kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, więc jest bardzo, bardzo łatwy, jeżeli chodzi o parkowanie. Ale ten L B X, czyli mój kurczaczek, tudzież Pikachu, nie tylko woził mnie po mieście, po Warszawie, ale też zawiózł mnie trochę dalej. I do Berlina, i do Szczecina, i do Zakopanego, i nad morze, więc naprawdę trochę tych kilometrów wspólnie zrobiliśmy i stał się takim naprawdę moim dobrym, dobrym przyjacielem. Spalanie. No i teraz tak, jeżeli chodzi o jazdę po mieście, to niestety nie udało mi się dojść do takiego poziomu spalania jak jednemu z dziennikarzy na prezentacji, bo on miał trzy i dziewięć litra na sto kilometrów. Wow! No ale mi udało się mieć czwórkę z przodu, więc bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o spalanie w trasie, no tu musicie się trochę liczyć z większym spalaniem na poziomie sześciu siedmiu litrów na sto kilometrów. I jeden minus jest taki, że ten bak paliwa jest dosyć mały, trzydzieści sześć litrów, więc podczas jakiejś tam dłuższej trasy, no to no jest trochę uciążliwy. Kilka razy musicie na pewno stawać, parkować i, i tankować. No ale nikt nie jest idealny, prawda? No właśnie.
Nie zapominajmy, że mamy opcję wyboru napędu albo na cztery koła, albo na dwa, znaczy napęd na przód. Jeżeli chodzi o ten napęd na cztery koła, on jest bardzo, bardzo przydatny w zimie podczas szybkiego mm, ruszania spod świateł, czy tam, żeby się nic nie ślizgało, czy podczas jakiegoś deszczu, ale nie tylko, bo również w lekkim offroadzie ten samochód doskonale, e, zdaje egzamin. Nie wierzycie? Proszę bardzo. Jak myślicie, którą drogę wybiorę? Hmm? Wiadomo, że tą! Off-road!
Babe, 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 do you wanna play a game?
I co? Pewnie myśleliście, że Lexus L B X w offroadzie sobie nie poradzi. A tu proszę, takie rzeczy poradził sobie i to naprawdę całkiem dobrze.
You see the hate you need to be the best. Oh, don't know why.
Wejście w świat Lexusa zaczyna się od L B X-a. Zabrzmiało to tak trochę reklamowo, moi drodzy. No ceny tego modelu zaczynają się od stu trzydziestu czterech tysięcy dziewięciuset złotych, więc jeżeli chcecie się po-, poczuć premium, no to właśnie L B X będzie dobrym wyborem. To, do czego się musicie przyzwyczaić, to jeżeli chcecie ruszyć szybciej spod świateł albo gdzieś tam przyspieszyć, no to ta skrzynia C V T będzie Wam trochę wyć, tak jak teraz. No trochę to wyje, no ale no, tak jak powiedziałam, takie uroki tej skrzyni. Co nie zmienia faktu, że zawsze i wszędzie, gdziekolwiek, e, podjedziecie tym samochodem, to on się po prostu bardzo dobrze prezentuje. A jeżeli chcecie wyłączyć ozna-, o-, oznaczenia, ten sygnał dźwiękowy ograniczenia prędkości, robicie to tu, asystent znaków drogowych. Czyli reasumując, czy jest to partner na krótszy, czy może na dłuższy związek? Odpowiedź brzmi, zdecydowanie jest to partner na dłuższy związek!
Heart will go on and on.
A, no i będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w dół, znaczy łapkę w górę, no oczywiście, ci co uważnie słuchają, wiecie o co chodzi. E, I zostawcie komentarz i napiszcie, czy podoba Wam się ten Lexus L B X, czy może nie. Dzięki!
Brudek, brudek, czekaj, bo jest brudek, brudek. Teo od... Rozwiązać i, i, sorry, jeszcze raz, bo staram się szybko mówić, a to jest bez sensu. No. O! No i co?